Siema, siema. Ja jestem Frast, a to jest FTL. Postać w okienku kamery to oczywiście ja. Niestety kamera zebrała dźwięk naprawdę bardzo, bardzo słabo, nie dało się go odratować, w związku z czym wrzucam sam obraz, a dźwięk nagrywam osobno. W tym nagraniu, które widzicie, mówiłem m.in. o tym, że gra została stworzona przez studio zlokalizowane w Chinach, FTL Team, tak się nazywa studio, a tak naprawdę za jej stworzeniem stoją dwie osoby. Jest to Justin Ma i Matthew Davis. Przepraszam, jeśli źle wymawiam ich nazwiska, nie jestem zbyt dobry, jeśli chodzi o jakąkolwiek lingwistykę. Natomiast jest jeszcze trzecia osoba, która stoi za stworzeniem tej gry. Jest to Ben, i tu właśnie mam największy problem z nazwiskiem. Prunty? W każdym razie, cóż ten koleś stworzył? Ten koleś stworzył muzykę i nie byle jaką muzykę. Zresztą sam soundtrack można dostać też zupełnie osobno. Można go kupić niezależnie od gry. I nie jest to takie głupie. No, jeśli ktoś nie gra w gry, a chce posłuchać kawałek naprawdę fajnej muzyki. Sam album został podzielony na dwie części. Na część bardziej relaksującą i na część z muzyką do walki. I jedne i drugie kawałki spełniają swoje zadanie. Bardzo świetnie się w trakcie gry uzupełniają, świetnie ze sobą współbrzmią i pozwalają wczuć się w klimat kosmicznej pustki. Genialna sprawa. Teraz pojawiło się menu i przejdźmy do samej gry. Zaczniemy nową rozgrywkę. Do dyspozycji mamy na początku jeden statek, ja już dwa kolejne odblokowałem. Wybierzemy ten, ale zmienimy mu skórkę. Skórki również odblokowujemy za achievementy. Ta skórka jest dosyć mocna, posiada 4 lasery. Tu widzicie z kolei układ pomieszczeń. Poziom wybioru easy, gra naprawdę jest trudna. Ma naprawdę wiele do zaoferowania, jeśli chodzi o poziom trudności. Najpiękniejsza w tej grze jest mechanika. Ta mechanika z jednej strony jest bardzo prosta w swojej formule, nie wymaga długiego zapoznawania się, szybko, szybko tak naprawdę dowiadujemy się, o co w grze chodzi. Z drugiej strony daje bardzo fajne możliwości, jeśli chodzi o stosowanie różnorodnych taktyk. Można naprawdę podchodzić do walki kosmicznej w tej grze z różnych założeń. Na wiele sposobów da się zbudować pojazd. Ja aktywuję lasery, tego trzeciego nie mogę aktywować, a już mogę aktywować. Przez chwilę miałem braki energii. W tej chwili nie mam już braków energii, ponieważ nie jest ona wymagana przy silniku, ponieważ silnik po prostu płonie. Silnik to jest właśnie to, co jest czerwone. Powyżej mamy tarczę, która generuje właśnie tą osłonę dookoła, no a poniżej moduły broni. Wysłałem w tej chwili członków załogi, by gasili ogień. Gdy zgaszą ogień, będą mogli ten moduł naprawić. Niestety jeden członek załogi zmarł w związku z poparzeniem. Tych dwóch odsyłam do ambulatorium. No i tak naprawdę myślę, że zaczniemy nową grę. <laughs> I jeszcze raz.
Ale teraz będzie tak, jak być powinno. Wróg jest w tej chwili zamaskowany. Ten moduł z okiem pozwala właśnie ukrywać się. W trakcie, gdy był ukryty, nie byłem w stanie go namierzać. W tej chwili już się pojawił, w związku z czym mogę bronią spokojnie namierzyć jego moduły. Tymi dwoma działkami oznaczyłem broń. Uznałem, że jest to kluczowy moduł, ten moduł, który tak naprawdę stwarza mi zagrożenie, więc im szybciej go ściągnę, tym szybciej będę bezpieczny. Natomiast ten moduł z tego względu, że jest to mostek kapitański. Mostek kapitański służy do nawigacji, a jeśli nie możemy nawigować statkiem, to nie możemy nim uciec. Nie chcę, żeby wróg mi po prostu odleciał. Nie po to się męczę, by stracić łupy. No a za każdą wygraną walkę dostajemy właśnie łupy. Łupy w postaci w zasadzie jakiegoś tam złomu kosmicznego, ale pełni on funkcję waluty. Za te właśnie kółka zębate, których w tej chwili mam 41, możemy usprawnić statek i w zasadzie są dwie kategorie usprawnień. Jedna kategoria usprawnień, a to może za chwilę. Spójrzcie teraz na taktykę, którą stosuję. Również wziąłem na cel broń, ale skupiłem się również na osłonach wroga. Osłony są o tyle istotne, że regenerują się. A więc za każdym razem muszę się przez te osłony przebić, jeśli chcę zadać jakieś obrażenia. Jeśli ściągnąłem te osłony, nie ma problemu z przebijaniem się przez nie, czyli tak naprawdę wróg jest wystawiony jak na talerzu. W tej chwili już prawie nie jest mnie ranić, tam oczywiście strzela jeszcze jakimiś rakietami, ale to nie robi na mnie wielkiego wrażenia. Kolejna salwa i wróg pada. Wracając do tej dygresji, która była przed chwilą, możemy wydawać pieniążki, czy te zębatki na dwa sposoby. Jeden sposób to po prostu upgrade'owanie naszego statku. Pierwszy sposób pokażę już Wam za chwilę. Wchodzimy po prostu na panel statku i tam możemy upgrade'ować moduły, które już posiadamy. A drugi sposób to zakup zupełnie nowych modułów, ale do tego musimy znaleźć na mapie sklep. W tej chwili pokonałem wroga, więc no i zarobiłem też trochę scrapsów, więc mogę otworzyć ten panel upgrade'u. I tu przede wszystkim dokupię energię, ponieważ mi jej troszeczkę brakuje. A przy okazji możemy usprawnić moduł drzwi. Drzwi są modułem, który przydaje się, jeśli wróg pojawił się na naszym statku. Im mocniejsze drzwi, tym po prostu więcej czasu zajmuje mu przebicie się między poszczególnymi pomieszczeniami.
O2, które w tej chwili naprawiam, generuje tlen. Tlen jest pokazywany w tym miejscu, w tej chwili mam go 70%, no i rośnie. Już nie raz załoga zginęła mi właśnie przez to, że nie zdążyłem na czas naprawić modułu odzyskiwania tlenu. Nie można tego zdecydowanie bagatelizować, bo w momencie, gdy mamy pożar na wszystkich pokładach, połowę modułów rozwalonych i zabierzemy się do naprawy tego wszystkiego w złej kolejności, to po prostu możemy przegrać grę. Tak, tą grę możemy przegrać w zasadzie na wiele różnych sposobów. Możemy być nieprzygotowani na abordaż. Wróg może nam po prostu wskoczyć na statek i wyrżnąć załogę. Może się okazać, że po prostu nasz przeciwnik okaże się silniejszy w bezpośrednim boju. Możemy się zagapić albo zastosować złą taktykę. Lub w wyniku zniszczenia chociażby modułu odzyskiwania tlenu możemy stracić załogę. Zresztą sam kadłub może być też przebity. Każde pomieszczenie może mieć przebite poszycie. Wtedy z tego pomieszczenia siłą rzeczy znika tlen. No i również jeśli tego nie zauważymy, jeśli nie zareagujemy na czas, to może się zdarzyć tak, że ktoś się nam tam udusi. I zresztą samych sposobów na pokonanie wroga jest wiele. Tu akurat mam do czynienia z łowcą niewolników. Wiem już z doświadczenia, znaczy z iluś tam przegranych partii w tę gierkę. Jeśli wystarczająco mocno zranię tego przewoźnika niewolników, to właśnie, tak jak za chwilę zobaczycie, o, on się podda. Podda się i da nam nowego członka załogi jako trybut. Prowadzimy naszego nowego członka załogi, pana Zerimara, do generatorów tarcz, a kochana modliszka Hektor musi się wyleczyć. Zobaczcie bardzo ciekawą rzecz. Tak, każda z postaci posiada umiejętności. Tych umiejętności nie ma wiele, jest ich 6, ale ponieważ nauka trwa bardzo, bardzo długo, to faktycznie ma znaczenie, jakich umiejętności ich zaczniemy uczyć. A uczymy, no w zasadzie tak jak na przykład w Skyrimie, czyli <laughs> wykonując daną czynność. Zaatakujmy kolejnego przeciwnika. Ten mały stwór, który tu lata, to jest dron. Wrogi dron. Działa on w ten sposób, że lata dookoła naszego statku i w miarę równomiernych odstępach czasu prowadzi ogień. My również możemy takie drony posiadać. Ten statek jednak nie ma zakupionego jeszcze modułu dronów, ale myślę, że wkrótce to nadrobię. Tymczasem na mostku kapitańskim wybuchł pożar. Ja wolę wysłać kogoś. Pożar już jest ugaszony, ale przynajmniej szybciej naprawią. A to jest bardzo istotna część statku. Ona daje nam uniki, które w tej chwili mamy na 20%. Zauważcie, że jeśli tylko tych dwóch panów wyprowadzę z pomieszczenia, uniki spadają na 0.
Generalnie uniki zależą też od zdolności pilota i od mocy silników. Zauważcie, że uniki spadają, jeśli zabieram energię z silników. Jak widzicie, goni nas tutaj czerwona fala. To jest związane z fabułą. My uciekamy przed rebelią, a jesteśmy statkiem Federacji. I akurat w nasze ręce wpadły cenne dane i po prostu wieziemy je do centrum dowodzenia, a za nami pogoń w postaci rebeliantów. Przed chwilką widzieliście mapę, ta mapa nie ma większego znaczenia, tam są kropki czerwone i zielone oraz fioletowe, one oznaczają różne obszary, ale przy następnej mapie wam dokładnie wyjaśnię. No już troszeczkę inny model wrogiego statku. Zajmijmy się ściągnięciem osłon i broni. Na tego typu statki stosuję taką taktykę, natomiast są oczywiście też inne typy statków i przeciwko nim ta taktyka niekoniecznie się sprawdza. Troszeczkę osłabiłem osłonę, ona się niestety od razu zregenerowała, ponieważ nie jest uszkodzona. No tak to właśnie działa, dlatego warto zdjąć tę osłonę dosyć szybko. W tej chwili już na tyle generator jest uszkodzony, że nie jest w stanie produkować osłony pola siłowego. No i już w zasadzie statek został zniszczony. Tutaj mam wezwanie pomocy, ale najpierw polecimy do tej bliższej lokacji, to nam nie ucieknie. Czasami pojawiają się jakieś takie pseudo-RPGowe, fabularne zagrywki, gdzie ktoś prosi o pomoc i mamy tam ileś opcji wyboru. To się zresztą powtarza, nie ma tych opcji aż tak wiele, jakby mogło być. Co nie zmienia faktu, że gra jest świetna, bo tak naprawdę nie chodzi w niej o te elementy fabularne, ale chodzi o mechanikę, o ten fan z walki i zupgrade'owania statku. No właśnie widzicie, naprawiłem statek, zakupiłem dodatkowe paliwo, ponieważ za każdym skokiem ubywa nam paliwa. No i mamy jeszcze możliwość zakupu jakichś dodatkowych modułów. Akurat te mi nie odpowiadają. Te w zasadzie na tym etapie też mi są zbędne. Możemy też coś sprzedać. Akurat mamy zbędną dronkę, która chroni przed między innymi rakietami. Ale ja akurat mam inny pomysł na ten statek i po prostu inne moduły chcę w niego włożyć. To na przykład mamy możliwość wyboru, czy odlatujemy, czy eksplorujemy. No jeśli byśmy odlecieli, to nic by się nie wydarzyło, a w ten sposób mamy walkę. Wróg ma tu taki dodatkowy paseczek osłony. Ta niebieska osłona się regeneruje, ta zielona się nie regeneruje, wystarczy ją raz zestrzelić, już więcej się nie pojawia. Ale jest taka dodatkowa osłona, która no zawsze tych pierwszych parę obrażeń z przeciwnika ściągnie.
Bardzo często się zdarza, że też dana lokacja ma jakiś wpływ na walkę. Tu akurat mamy pole różnych meteorytów. Jak widzicie, one co jakiś czas trafiają w nasz statek. Nie wiem kiedy, ale chyba mi zginął jakiś członek załogi. Tu trzeba mieć głowę cały czas na karku. Wystarczy się na chwilę zagapić i już kogoś tracicie. Życie jest takie ulotne. Cholera. Sklep. No, może w tym sklepie będzie coś ciekawego. W każdym sklepie jest jakiś inny zestaw rzeczy do zakupu. Ten laser jest ciekawy, ale strzela on w innych odstępach czasu niż moje i to by spowodowało desynchronizację broni i trudności w przebijaniu się przez pole siłowe, a nauczyłem się już, że to potrafi bardzo osłabić zdolność bojową statku. Kolejny exit. Oczywiście my możemy te lokacje eksplorować dłużej. Tak długo, aż nie dogoni nas ta czerwona fala. I teoretycznie nawet jak ona nas dogoni, to dalej możemy eksplorować, bo jedyna konsekwencja jest taka, że we wszystkich lokacjach objętych czerwoną płaszczyzną, czerwonym polem, po prostu pojawiają się wrogie statki rebeliantów. Są one bardzo mocne i nie dostajemy za nie prawie nic, prawie żadnego lootu. W związku z czym się to po prostu nie opłaca, ale technicznie rzecz biorąc możemy, jeśli chcemy. Tutaj na przykład mamy quest, który dzieje się, którego akcja dzieje się pomiędzy rasą, zdaje się, roków, czyli takich skalnych stworów, i mantisów. Jednego mantisa mam, czyli jedną modliszkę po prostu mam na statku. Często możemy wybierać jakieś opcje, albo zignorować, albo powiedzieć za jedną stroną, albo za drugą. To w zależności od questa. A i no właśnie o to mówiłem. Wystarczy się na chwilę zagapić, a już prawie <laughs> spoglądałem po prostu w inny rejon ekranu i nie zauważyłem tych modliszek. A że jestem dodatkowo zaaferowany <laughs> nagrywaniem, to dodatkowo moja uwaga jest rozproszona. To jest wtedy kłopot, że no, te modliszki są mocne. Mocne w walce. O tym jeszcze nie mówiłem, ale każda rasa ma inne zdolności. Modliszki są dobre w walce. Ja również mam jedną modliszkę, ale jeszcze nie wyszkoloną. Te być może są lepiej wyszkolone w walce, wolę nie ryzykować. A te modliszki idą właśnie do ambulatorium, gdzie mogę walczyć, <laughs> a jednocześnie wszystkie moje jednostki będą cały czas na bieżąco leczone. I w ten sposób mam szansę pokonać modliszki. Ludzie nie mają żadnych zdolności specjalnych. Modliszki, z tego co pamiętam, zadają dwa razy większe obrażenia w walce, ale dwa razy wolniej naprawiają. Jax, ten ludzik, Jest chodzącym generatorem. Zauważcie, że teraz zasila na przykład ambulatorium. To właśnie symbolizuje ta żółta kreska. Jeśli go tutaj wyprowadzę, to ambulatorium jest już zasilane z rezerw statku. Mogę wyłączyć, wprowadzić Jaxa i zauważcie, że ambulatorium znowu jest zasilane. Fajny bajer. Rasa roków, czyli właśnie tych kamiennych ludzi, o których już wspominałem, to jest z kolei rasa, która otrzymuje... Nie, inaczej, nie otrzymuje mniejsze obrażenia w walce, ale ma więcej punktów życia. O to chodziło. Może też gasić ogień, nie otrzymując przy tym obrażeń. Wszystkie inne rasy otrzymują te obrażenia. No ale w zamian skalni ludzie, co oni mieli w zamian? Za karę poruszają się, zdaje, 50% wolniej. To jest wiele takich fajnych zależności i przez to można naprawdę za każdym razem, gdy gramy w grę, przeżywać trochę inną przygodę. Bo trochę inne moduły nam wpadają w ręce, bo trochę innych członków załogi. No i też każdy ze statków, który odblokowujemy, jest zupełnie inny. Właśnie wygrałem walkę, 208 części, czas, żeby coś ulepszyć. No i ulepszymy generator pola siłowego. Do tego oczywiście dodatkowe punkty energii. I myślę, że ponieważ jeszcze mamy 108 monet, możemy się szarpnąć na centrum monitoringu, czy też na skanery, sensory, tak to się nazywa. I dzięki temu będziemy mogli podejrzeć statek wroga. Energii mamy aż jedną nadmiarową. To właśnie dzięki zasilaniu pana Jaxa. Lecimy dalej. Przetestujemy nowy statek w walce. Zauważcie, że już generator pola siłowego jest trochę bardziej intensywny. Znaczy generator, samo to pole siłowe jest troszeczkę bardziej intensywne. Jest bardziej niebieskie. Możemy się szarpnąć na to urządzenie do teleportowania załogi. W gruncie rzeczy mamy jedną modliszkę, a może dzięki temu będę mógł ją trochę podszkolić. W ogóle przeniesiemy ją do tego pomieszczenia. Dzięki temu mogę ją przesłać po prostu na pokład wrogiego statku. To jest naprawdę fajna opcja, ale znowu mi ktoś zginął, widzę. Kurczę, dlaczego ja wszystko widzę z opóźnieniem? Nie, dobra, już nie zostanie przy generatorze. Kolejny sklep, ale nie mamy za co kupić, więc to w ogóle nie ma sensu. Lecimy dalej. Kolejna lokacja. Tutaj co chwilę, znaczy co chwilę, co jakieś tam odstępy czasu, chyba około pół minuty, tak na oko mówiąc, wybucha flara słoneczna, wybuch słoneczny. No właśnie, idzie. Wtedy nasz statek zostaje w jakimś miejscu podpalony, no i musimy go gasić. A ci przeciwnicy, z którymi walczę, to są właśnie ci skalni ludkowie. Oni gaszą ogień bez otrzymywania ran.
Właśnie we wszystkich obszarach, gdzie jest jakiś problem, który powoduje lokacja, typu właśnie deszcz meteorytów, czy to słońce, musimy naładować silniki, zanim odlecimy. A silniki ładujemy tym szybciej, im są one mocniejsze. Spróbuję przesłać członka naszej załogi. Jest co prawda, chociaż, no właśnie, obawiam się, że on zostanie ubity. Ale zaryzykujmy. Musimy jeden moduł wyłączyć, żeby włączyć drugi. No i teraz wybieramy pomieszczenie, które zaatakujemy. Ja muszę kontrolować, żeby nie zestrzelić wrogiego statku, bo w tym momencie nie będę w stanie zabrać członków załogi, no i oni zostaną tam pogrzebani żywcem. Ci się w ogóle mną nie zajęli. Myślę, że możemy spokojnie potrenować walkę. W każdej chwili mogę zabrać teraz członków załogi, więc mam komfortową sytuację. Oni już prawie nie żyją. No i w ten sposób przejąłem wrogi statek bez niszczenia go. Zdobywając w zasadzie całkiem sporo za to nagrodę. W końcu nie został właśnie zniszczony. I widocznie jakoś to odwzorowali, że jeśli nie zniszczymy statku, to dostajemy dużą nagrodę. Więc 55 scrapsów to jest naprawdę sporo. Moi ludzie naprawiają statek. Ma bardzo mocne pole siłowe. Dosyć porozwijałem niektóre obszary. Nadal mógłbym się tym statkiem pobawić, ale chcę wam pokazać coś innego. Mianowicie statek tego typu. Jest on zupełnie inaczej zbudowany. Zauważcie przede wszystkim, że nie ma pola siłowego, ale ma za to mocniejsze silniki, bo bazowo już na 4 punkty, podczas gdy tamten statek miał na 2 punkty. To pewne braki energii, ten moduł możemy wyłączyć, zasilić broń. Wróg w tej chwili się ukrył, w związku z czym nie jesteśmy w stanie go namierzyć. Musimy poczekać, aż się pojawi. Niestety przeszkadzają nam w tym wszystkim jeszcze meteoryty, ale my też mamy moduł maskowania i właśnie ukryjemy się przed wrogiem. Moduł jego broni jest już uszkodzony. Tym statkiem gra się zupełnie inaczej. Ten statek trudniej trafić, ponieważ ma aż 25% uników bazowo. Jeśli wprowadzimy do silniku do członka załogi, powinno się pojawić 30%. To całkiem sporo, tylko musi najpierw zgasić sobie ogień chłopak. A my w tym czasie się ewakuujmy spod ostrzału meteorytów. Lepiej tutaj, tam jest wykrzyknik, czyli niebezpieczne miejsce. To jest kolejna zaleta tego statku, tego konkretnego statku, że na mapie widzimy miejsca potencjalnych zagrożeń. To nie zawsze się zgadza. Ja w tej chwili przegram tę walkę i zginę, ale przynajmniej wam pokazałem, czym się ten statek może różnić. Zupełnie inne podejście do walki.
Niestety władowałem się pod ostrzał wroga, chociaż w teorii wybrałem miejsce bezpieczniejsze. No tak czasem bywa. Żegnaj, statku. O! Jeszcze na koniec. To coś, co zrobili mi w tej chwili z działkiem, to specjalne działo jonowe. To działo nie uszkadza statku, nie czyni żadnych obrażeń, ale deaktywuje broń na określony odcinek czasu. A to może jeszcze jedną rzecz wam pokażę. Faktycznie ten okręt. On też jest, ma bardzo piękny build. Fajnie się nim gra. Już na początku ma drony. Żeby rzucić drony, musi się pojawić jakiś przeciwnik. Tu na bank będzie. Jest. Dobra, zaraz cię zjemy. Ion Blast. Pole siłowe? Nie, przepraszam. W broń, żeby deaktywować broń przeciwnika. Aktywujemy do tego naszą dronkę. Już tu lata dookoła. Będzie strzelać w wroga. No i za chwilę powinien zostać pokonany. Poza tym wypadałoby naprawić statek, który płonie w tej chwili dosyć ostro. Zobaczcie, gaszą pożar, a mimo to są leczeni. To kolejna cecha specjalna tego statku. Siła lecznicza działa najsilniej w ambulatorium, ale generalnie działa na samym statku. A ponieważ moi ludkowie naprawili to centrum monitoringu, to w tej chwili mamy pełen podgląd tego, co się dzieje. Kolejna lokacja i kolejny wróg. Nie musimy z nim walczyć, ponieważ udało nam się przemknąć obok. Nie zaatakował nas. Jesteśmy w lokacji exitowej. Tak jak mówiłem na samym początku i obiecałem jeszcze wspomnieć. Mamy lokacje czerwone, czyli wrogie. Mamy fioletowe, czyli mgławice. Zresztą tu macie legendę. W obszarach tych zielonych łatwiej wymigać się od walki, aczkolwiek na pewno nie jesteśmy bezpieczni. W obszarach czerwonych dużo częściej nas atakują. Natomiast w mgławicach mamy wiele niespodzianek, wiele takich przeszkód terenowych, czyli jakieś burze, jakieś nieprzyjemne lokacje i też dosyć jest niebezpiecznie. Ja wybiorę na razie bezpieczny sektor, lecę w dalszą przygodę, a wy trzymajcie się i koniecznie zagrajcie w FTL, jeśli gra przypadła wam do gustu. A przynajmniej wsłuchajcie się w soundtrack, naprawdę warto. Jeszcze raz polecam muzykę. Dawno nie słyszałem tak dobrej muzyki w grze. Tym bardziej, że zyskała kilka nagród. Znalazła się też w kilku zestawieniach. Mówię to o samym soundtracku. Znalazł się w kilku zestawieniach, na przykład 10 najlepszych soundtracków roku 2012 i tak dalej. Do usłyszenia.